Temat, hasło, inteligencja a picie, a dokładnie poziom inteligencji, a twoje uzależnienie od alkoholu, na przykład od alkoholu, od tabletek, narkotyków, od papierosów, od cukru, od wszystkich innych uzależniaczy, jakie ciebie atakują. Czy inteligencja jest powiązana z wychodzeniem z uzależnienia? Na przykład z picia, opowiem wprost, bo to najłatwiej jest dzisiaj zdiagnozować. Czy jako osoba inteligentna, tak zwanie inteligentna, bo <laughs> już w tym jest zaprzeczenie, no bo jeżeli ktoś jest dzisiaj inteligentny, to się nie zatruwa, to się nie niszczy, to się nie katuje, to nie cierpi, to nie sprawia sobie bólu, to nie rozpieprza małżeństwa, nie zwalnia się z pracy, nie traci majątku, nie wchodzi i wychodzi do więzienia jak bumerang i tak dalej, i tak dalej. Więc pytanie, czy to jest inteligencja? No nie, ale w takim szeroko rozumianym pojęciu inteligentni ludzie to są ludzie, którzy mają stanowiska, mają firmy, mają samochody, super domy, piękne żony, pięknych mężczyzn, tak, mężów i tak dalej, i tak dalej. A człowiek mało inteligentny to jest człowiek, który dzisiaj, nie wiem, odśnieża u kogoś na placu, skacze po dachach, żeby zarobić parę groszy, czy po rusztowaniach, przynosi cement na budowie. Nie wiem, kurde, no nie chcę nikogo obrażać, bo nawet nie umiem sobie tego wyobrazić, bo to jest taki sam człowiek jak ty, jak ja, więc absolutnie nie umniejsza mu to nic. Oprócz tego, że my go tak klasyfikujemy jako społeczeństwo. Ale okazuje się, i tu jest psztyczek w nos tym właśnie inteligentnym, że osoby tak zwane proste, zero-jedynkowe, tak, nie, mogę, nie mogę, białe, czarne, jak się okazuje, że dochodzą do swojej ściany, to wystarczy im powiedzieć: słuchaj, Kaziu, od dzisiaj nie pijesz. I jeżeli u niego kliknie, to znam bardzo dużo, zdecydowanie więcej przypadków tych osób prostych, tak, które naprawdę idą jak koń z wozem czy z węglem, to u nich to klika i oni zaczynają działać. Oni chodzą na meetingi, czytają literaturę, idą do psychoterapeuty na NFZ, ale nawet jak nie, to na takie wsparcie bezpłatne. Oni po prostu chcą nie pić. Ja nie mówię, że oni mają marzenia, a teraz sobie wybuduję domek, kupię helikopter, tak, czy będę grał w kasynie, bo mam miliony, albo będę podróżował po świecie, bo dla niego to są zupełnie abstrakcyjne tematy. Ale dla niego jest dzisiaj ważne, rzucam chlanie, rzucam wódę, rzucam narkotyki, rzucam papierosy.
Z wielu powodów, ale jednym z nich jest to, że on zrozumiał, że nawet jak ma mieszkać w przytulisku, to dla niego to jest lepsze niż jutro leżeć 20 stóp pod ziemią, czy tam na ilu tam kopią, nieważne. Ale problem się okazuje, mają osoby tak zwane HFA. HFA, czyli
High functioning alcoholics. High functioning alcoholics.
nie chcę spartaczyć tej wymowy, ale chodzi o to, że to są wysoko funkcjonujący alkoholicy albo wysoko funkcjonujące osoby uzależnione. I tu się zaczyna problem, bo te osoby są bardzo inteligentne, tak im się wydaje, tak? Skończyły super podstawówkę, super szkołę średnią, rewelacyjne studia, jeszcze MBA, dziesiątki kursów, szkoleń, warsztatów, podróżują po świecie, znają język angielski, niemiecki, francuski, hiszpański. Piastują bardzo dobre stanowiska, takie, że byśmy mogli sobie nie jeden z nas pomarzyć. Tak? Tu prezes, tu dyrektor, tu właściciel dużej firmy, tu właściciel kilkunastu spółek, startupów w Polsce, w Europie i na świecie. Właściciel spółek rajów podatkowych, tak? S-klasa, Audi, BMW, nie wiem, Lambo, tak? Narty w Alpach włoskich, francuskich, jakiekolwiek tylko są. Super wygląd, super cera, super fryzura, tak? Super okulary, świetny ciuch, świetny but, świetny zapach, świetny fit, bo co 3-4 razy czy 5 razy w tygodniu siłownia, basen, sauna, masaż, a przy okazji czarna dupa. Jak to kiedyś się mówiło, czarna mamba, to on ma czarną dupę. Po prostu codziennie w stresie, w niepokoju, w lęku, w strachu, w kosmicznym napięciu, w totalnym zaprzeczeniu siebie, tylko po to, żeby grać. To jest taki aktor 3-minutowy, którego życie już trwa 5, 10, 15, 30 lat i on każdego dnia zaprzecza, zakłamuje rzeczywistość. Przez telefon wow, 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 tak? Jaki to nie jestem kolo gigolo. A w głębi serca po pierwsze nie ma kontaktu z głową, po drugie w głębi serca jest pustka, jest żal, jest rozgoryczenie, jest nieukochanie, jest nieświadomość, jest brak miłości, brak zrozumienia, brak szacunku w stosunku do samego siebie. Więc nie ma opcji, żeby jego związki, jego związek partnerski, małżeński, relacyjny był jakikolwiek. On jest zawsze spieprzony.
Taka osoba wstaje rano, shot, suplementy, szybko na siłownię, żeby odreagować. Często wlewka rano, przyjeżdża ktoś z kroplówą. Makijaż, faceci też oczywiście się malują, tak? Super musi być zapach, gumy miętowe czy jakiekolwiek inne odświeżające. Znowu najlepsze ciuchy, żeby wyglądać. Wprowadza się w super wibracje, żeby jak wejdzie do firmy, czy to do własnej, czy to do korpo, to on jest zajebisty jak zwykle. Wszyscy mówią, siema ziomal, jak tam, nie? Jak tam impreza, do której balowałeś? A on wie, że z balowaniem to już ma mało co wspólnego, że jego życie już dawno się rozjechało i że on jedzie pod prąd w szpagacie i nogi mu się wiążą. Ale tak wygląda jego życie na własne życzenie. Czyli codziennie spina, codziennie alko, codziennie dragi, codziennie zioło, codziennie tablety, tylko po to, żeby funkcjonować. Czy to jest inteligencja? No, śmiem twierdzić bardzo skromnie, jako myślę prosty człowiek, że nie jest to inteligencja. Że jakby porównać tych dwóch gości, tego co skacze po rusztowaniach, nie wiem, nic nie robi, siedzi pod sklepem, czyli też coś robi, ale siedzi pod sklepem, a tego, który jest tu, gdzieś tam, w ogóle się nie mieści w skali, to ja wolałbym być tym, bo ten jest świadomy i zaczyna działać. Zakręca butelkę, zaczyna coś robić z mentalem, swoją wiedzą i bardzo często widać takiego człowieka częściej uśmiechniętego, tego powiedzmy sobie prostego, od tego figofago, który na samej górze siedzi i tak na dobrą sprawę jak robi dwójkę, to płacze. Ale nie z powodu dwójki, tylko całościowo. Więc muszę wam powiedzieć jedną rzecz. Tak inteligentni ludzie, którzy jeszcze mają bardzo wysokie mniemanie o sobie, bardzo wysoką pozycję, bardzo wysokie umiejętności, bardzo duży majątek, czy jakikolwiek, który im się wydaje, bo to mówię w ich opinii oczywiście, bo to chodzi tylko o to, co oni myślą na swój temat, to są osoby, którym jest cholernie trudno wyjść z uzależnienia. Cholernie trudno jest im stanąć w prawdzie, cholernie trudno jest podjąć decyzję, pójść po pomoc i zacząć działać, bez względu na to, ile tych prób będzie. I to też jest ważna informacja, bo są osoby, które na przykład pan prezes Iksiński podejmuje decyzję, on jedzie do ośrodka, ośrodek jest zamknięty, samochód jest w garażu, nie widać, że on tam jest, ma wyłączony telefon, nienamierzalny i w ogóle wszystko pięknie, ładnie. I on tam siedzi sobie 4 tygodnie i mówi: zajebiście, jak wyjdę, to już będę innym człowiekiem. No ale on nie jest przez te 4 tygodnie fizycznie i psychicznie w tym ośrodku, tylko on jest cały czas w firmie, w świecie, podróżuje, załatwia biznesy, whatever. I on tylko liczy sekundy do wyjścia. A jak wychodzi, wraca do swojej normalności, czyli do swojego Armagedonu. Ale to jest jego wybór, bo zakłada, że on jest Bogiem, jak kiedyś było w pewnej reklamie Towarzystwa Ubezpieczeniowego. I to on decyduje, ile będzie żył. I to on decyduje, jak będzie się kręcił wokół niego świat. Zadaj sobie, inteligentny człowieku, tak zwany HFA, czy faktycznie masz wpływ na to, czy jutro się obudzisz? Czy masz wpływ na to, czy dożyjesz wieczora? Czy masz wpływ na to, że kierujesz swoim życiem i jest ci w tym dobrze? To jest drugie pytanie. Czy jest ci z tym dobrze? Bo jeżeli jest ci dobrze i akceptujesz to, że codziennie sobie podcinasz gardło, żyły i cierpisz i niszczysz dookoła wszystko i stawiasz na szali całe swoje życie, majątek, rodzinę, relacje, wszystko co masz, no to okej, to jest, słuchajcie, jak to mówią, temida sprawiedliwa, tak? Proszę bardzo, ale jeżeli masz pewne już wątpliwości i takie znaki zapytania, to siądź na dupie i się zastanów, co dalej i jak dalej i czy warto stanąć w prawdzie. Mam wiele znajomych, których już, przepraszam, miałem wiele znajomych osób, których już nie ma. Widzicie, tak są mocno ze mną, że jeszcze się mylę. Mam też dużo znajomych, którzy nadal cierpią na własne życzenie i nie są w stanie zrobić kroku naprzód, bo nie ma u nich gotowości, nie ma u nich decyzji, nie ma u nich działania. Smutne, ale prawdziwe. Inteligentnym osobom jest zdecydowanie trudniej skończyć z uzależnieniem.